What did I miss?
We almost died.
Multiple times.
Ah, yes. Standard operating procedure.
Trzeci odcinek Ahsoki wylądował. Pytanie tylko, czy zrobił to z przytupem, czy może raczej wszedł na scenę na miękkich nogach. Tak po prawdzie to ani jedno, ani drugie, ale o tym więcej w recenzji najnowszego epizodu. Zacznę od tego, co, jak zdążyłem zauważyć, część widzów irytuje w nowym odcinku chyba najbardziej, mianowicie jego długość. Trzeci epizod, nie licząc czołówki i napisów końcowych, trwa bowiem zaledwie dwadzieścia dziewięć minut. Zgodzę się, że faktycznie czuć trochę, jakby ten odcinek kończył się w połowie, ale z drugiej strony rozumiem, dlaczego akcja na Seatos została podzielona na więcej części. Przypominając sobie ujęcia ze zwiastunów, zakładam, że w kolejnym odcinku możemy zobaczyć dwa lub nawet trzy pojedynki na miecze świetlne. Starcie Baylana z Ahsoką odbywa się w miejscu z mapą, a jej pojedynek z Marokiem, podobnie jak rewanż Sabine z Shin, również mają chyba miejsce na Seatos. Zwróćcie uwagę na drzewa i czerwone liście na ziemi. Dokładnie takie same jak te, które widzieliśmy w drugim i trzecim odcinku serialu. Będzie więc sporo się działo. Możliwe, że na samej planecie spędzimy nawet dwa kolejne epizody, a nie jeden, bo nie wiem, czy dadzą radę upchać wszystkie te walki w jednym odcinku. Połowa trzeciego odcinka to natomiast starcia w kosmosie, zatem już dostaliśmy tutaj dużą sekwencję walki. Domyślam się, że w połączeniu z pojedynkami na miecze, a więc no, taką Star Warsową wisienką na torcie, to byłoby za dużo naraz. Trzeba to jakoś dawkować, znaleźć jakiś balans pomiędzy akcją a dialogiem. Wiecie, dać trochę oddechu temu widzowi. A dla mnie te dwadzieścia dziewięć minut Dave Filoni wykorzystał raczej udanie. Zdążył pokazać trening Sabine, przy okazji przybliżając background bohaterek tym, którzy nie oglądali Rebeliantów. Do tego dostaliśmy fajne rozważanie Ahsoki na temat mocy i bycia Jedi, zarysowany polityczny pejzaż Nowej Republiki i puentę w postaci iście takiego kinowego starcia w kosmosie. Nie zrozumcie mnie źle, nie był to jakiś odcinek wybitny, to bardziej taka no, podbudówka pod to, co zobaczymy za tydzień, ale zrealizowana wystarczająco dobrze, bym ten tydzień chciał czekać. Przy okazji ten odcinek miał taki przyjemny vibe starych Gwiezdnych Wojen. Z jednej strony scena treningu każdemu na pewno przypomniała Nową Nadzieję, a definicja Jedi z ust Ahsoki sposób, w jaki postrzegaliśmy rycerzy w czasach oryginalnej trylogii.
Talent is a factor. But training and focus are what truly defines someone's success. Not everyone can handle the type of discipline it takes to master the ways of the Force.
Natomiast z drugiej, walka pomiędzy statkami w kosmosie to wypisz, wymaluj prequele.
Czułem się w jej trakcie trochę tak, jakbym znowu miał te dwanaście lat i oglądał <laughs> zmagania Obi-Wana i Jango Fetta w Ataku Klonów. Nostalgia, wiadomo, ale to była też po prostu bardzo dobrze zrealizowana sekwencja. Robotę na pewno zrobiło C G I, bo dla mnie to był poziom kinowy, co widać też chociażby w scenie z Purrgilami. Na osobną uwagę zasługuje relacja Ahsoki z Sabine.
I suppose you do come from a long line of non-traditional Jedi. In that way, she fits right in.
Czułość na moc Mandalorianki i droga, jaką przeszła sama Tano, czyni z nich dość nietypowy duet mistrza i ucznia. A to daje ogromne pole do popisu, by w świeży sposób przedstawić nam tego typu relacje. Początek jest dość obiecujący, jestem mega ciekawy, jak ten wątek się rozwinie i czym nas jeszcze, mam nadzieję, zaskoczy. Na końcu chciałem też podkreślić, że uwielbiam Huyanga. Wspominałem przy okazji analiz odcinków The Mandalorian, że brakuje mi w nowych serialach droida, który pełniłby rolę C trzy P O. Na krótki czas dostaliśmy tylko I G jedenaście, a tak to same astromechy. W Ahsoce w końcu mamy tego elektronicznego kompana, którego oprogramowanie wnosi coś, czego pozostałe postacie nie są w stanie zwyczajnie dostarczyć, czyli taką rozbrajającą szczerość niezależnie od sytuacji.
I'm the worst candidate to be a Jedi out of every Jedi he's ever known.
It's true.
Liczyłem co prawda, że trochę więcej czasu twórcy poświęcą tym razem Baylanowi i Shin, ale Skoll swoje pięć minut dostanie zapewne podczas spotkania z Ahsoką. A na to musimy zaczekać co najmniej do kolejnego epizodu. Podsumowując, odcinek z rodzaju tych, wiecie, siedem na dziesięć. On miał po prostu za zadanie zbudować pomost między zawiązaniem akcji w pierwszych dwóch epizodach, a tą taką regularną naparzaniną na powierzchni Seatos, no, do której dojść musi, wnioskując po zwiastunach. I swoją rolę epizod trzeci raczej spełnił. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał lub nie nowy epizod Ahsoki, co zagrało waszym zdaniem, a co nie do końca. Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści no jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it.
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.